Moje zainteresowania warzeniem piwa już około 14 lat funkcjonują. 7 lat warzyłem piwa w domu i w pewnym momencie stwierdziłem, że fajnie by było, jakby Milicz miał swój browar. No i tak od słów do czynów browar powstał. Browar jest niewielki, 12 hektolitrów wybicia, wszystko jest produkowane na miejscu. I głównie też sprzedawane jest na miejscu. Także zapraszam. Najlepiej przejść na zakupy do browaru. Tutaj zawsze piwo jest najświeższe, świeżo po rozlewie. Piwa z browaru Milicz można się napić także w okolicznych lokalach, czyli Hubertówka, Zajazd u Bartka, w Praczach, w restauracji Między Parkami, głównie w Dolinie Baryczy. Najlepsze restauracje milickie mają piwo z browaru Milicz. Na dzień dzisiejszy mamy tak, Session IPA, czyli to jest lekkie piwo, niecałe 4,3 alkoholu na amerykańskich chmielach, chmiel Citra, Pils Milicki w kooperacji z islandzkim browarem piwo Skol z czerwoną i czarną porzeczką, In Bloom, czyli z maliną i jeżyną oraz Grodziskie. Niedługo w przyszłym tygodniu pojawi się Witbier, a co dalej to zobaczymy. No, żeby nie zabić smaków karpia, to piwa, które nie mają za dużo tych aromatów, czyli Pils Milicki, ale też by się sprawdziło teraz Grodziskie, bo jest dość lekkie, nie przytłacza jakimiś smakami, ma lekką wędzonkę Grodziskie, ale to do karpia akurat pasuje. Turyści, którzy tutaj przyjeżdżają już od kilku lat, mogą się dowiedzieć ode mnie o mało znanych trasach rowerowych w dolinie, mało oczywistych. Nam mapa w browarze Doliny wisi i pokazuje, gdzie fajnie pojechać z dala od tłumu, gdzie można zobaczyć coś innego niż główna ścieżka rowerowa i mało znanego, ale nie mniej atrakcyjnego niż tymi głównymi szlakami rowerowymi. Najbliższa impreza będzie 8 lipca. No, będzie taka potańcówka przy dobrej muzyce, głównie rockowa, lata 80., 90., ale nie tylko.
Kilka tygodni temu bardzo to się spodobało ludziom, że jest miejsce, gdzie można poskakać do późnego wieczora. Także zapraszam 28 lipca od godziny 21. Zaczynamy grać fajną muzykę i można przyjść, wyszaleć się. Jeszcze w tym roku są planowane kilka koncertów, także do jesieni, do grudnia tam spokojnie coś się będzie działo. Najlepiej śledzić profil na Facebooku browaru. Tam będą się pojawiały wszelkie informacje, co się dzieje w browarze, jakie piwa nowe się pojawiają i no w ogóle co się dzieje tutaj.